Czemu randka na czarno? Bo jak wiadomo, proszę Państwa, każdy z nas od czegoś ucieka. Pani uciekła z domu poprawczego, jest na gigancie. Panowie, jeden ucieka ze swojego instytutu, inny od żony, a inny chowa się przed armią. Ja także uciekam, ale nie powiem gdzie i dokąd. Zostawiam Państwa już samych z tymi miłymi ludźmi.
Dzień dobry, nazywam się Bronisław Cukier, pracuję w cukrowni, jestem z Ciechanowa i nie mam żony.
Nazywam się Bełchatek Rymuza Potwor, mam 20 lat z odsetkami i pracuję jako masło w kopalni soli w Władywostowie.
Dzień dobry. Nazywam się Hieronim Kwas. Z zawodu jestem trenerem. Mam 19 lat. Moim hobby jest księgowość.
A więc dziękuję kandydaci za przedstawienie się, a że moim hobby jest malarstwo średniowieczne, więc nazwę was tak jak moi ulubieńcy. Pierwszy kandydat będzie się nazywał Bosch, drugi Bruegel, a trzeci Dealer. Moje pierwsze pytanie brzmi tak. Jest kawiarnia, chcecie zaprosić dziewczynę, ale na koniec dochodzi do tego, że nie macie pieniędzy, nie macie czym zapłacić. Co robicie? Kandydat numer 1.
Ja chodzę bardzo rzadko do kawiarni, dlatego że po prostu jest to złe miejsce. Ale gdybym już tam poszedł, to zawsze noszę ze sobą książeczkę ubezpieczeniową i mam książeczkę też jeszcze SKO starą, tam mam oszczędności, zawsze mam pieniążki ze sobą.
A teraz poprosimy kandydata numer 2.
Więc ja w takiej sytuacji bardzo szybko wybiegam z restauracji, biegnę do najbliższego z pociągu z miejscami do leżenia, kładę się tam, zasypiam i zaczyna mi się śnić, że to wszystko mi się śniło.
<clears throat> Ja idę do tej kawiarni z dziewczyną i zamawiam wszystko, czego sobie zapragniemy. Po skończonej libacji, ponieważ spełniam pewne warunki, jestem trenerem, obezwładniam personel kawiarni i wychodzę, nie musząc płacić.
Proszę Państwa, gorączka pytań, ekscentryczne odpowiedzi. Pani Romano, niech Pani ciągnie dalej tą inwestygację. Może dowiemy się czegoś kluczowego.
A więc teraz będzie następne pytanie, a zarazem ostatnie. Trochę dość nietypową prośbę mam do was, a chodzi mi o to, żeby każdy z was zaśpiewał piosenkę. Może zaczniemy od kandydata numer 1.
30 piękniejszy jest dzień, 30 inaczej myślę, 30 inaczej myślę. Dziękuję.
Tu dua, du, dua, du, dua, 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 du, dua, du, du, dua, tu, dua, dua, du. Dziękuję.
Po co mi to wszystko, kiedy wstają zorze zielone, a ty chodzisz do przedszkola po swoje dziecko co czwartek.
Proszę Państwa, to za napięcie. Oto decydujący moment naszego quizu, kiedy poznamy wreszcie, jaka to para pojedzie i gdzie. Pani Romko, niechże pani się decyduje.
No jest to bardzo trudny wybór, no.
Muszę, dalej.
Wszyscy są wspaniali, więc no nie wiem, no ale że najbardziej lubię z malarzy Boscha, więc jednak kandydat numer 1 to...
Boss, proszę Państwa! Panie Cukier, wygrał pan! 3, 2, 1, 0!
Jestem Cukier.
Miło mi.
Mi też jest bardzo miło.
Romka.
Cześć, Romku.
Poznali się już, są już blisko. Proszę Państwa, teraz kolejny, już teraz troszeczkę możemy odpocząć, kolejny etap naszego programu, ciągnienie losów, kopert, gdzie kandydaci wyjadą.
A to może kobieta.
Proszę bardzo.
Nie, ja już wybierałam, to może ty.
Pani Romko, proszę nie krygować, proszę śmiało.
Proszę.
Nie, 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 on wybiera.
No dobrze, ja wybiorę.
Odważnie, jak junak. Proszę Państwa, wspaniale!
No tak.
Wycieczka we dwoje na Westerplatte. Proszę Państwa, na 2 tygodnie. To jest coś. Funduje firma Guzik z Prochowa.
Jest jeden problem.
Jaki problem, Romciu?
Ja właściwie jestem mężczyzną.
Ach,
Nie przeszkadza ci to, że nie jestem kobietą?
nie każdy może być doskonały. Fajnie, pojedziemy na tę Westerplatte.
Proszę Państwa, oto bohater naszego poprzedniego quizu, Randka na czarno, pan Andrzej Kosieradzki z Andrychowa, który w poprzednim programie dostał wspaniałą nagrodę ze swoją Bogdanką, piękną dziewczyną, wyjechał na Spitsbergen. Co się stało, panie?
Nie, do Poronina wyjechałem.
Pronina, tak myślę, że panu zlodowaciała stopa i noga.
Nie, nie, nie.
Jak było w Proninie?
Ktoś podchodzi i chciał poprosić właśnie moją partnerkę do tańca. Się wywiązało. Ja na początku nie chciałem, a później to już nie pamiętam. Zrobiło mi się gorąco z tyłu głowy i ocknąłem się w karetce pogotowia. A później spędziłem 3 tygodnie w szpitalu, także wypocząłem i się bardzo cieszę. A partnerki już od tego momentu nie widziałem, od pierwszego dnia, jak po dancingu.
Pewnie została bachledówną.
Od dancingu nie widziałem. Pozdrowienia przesyłam.
Zapraszam do następnego programu, proszę Państwa.
Dzień dobry Państwu. Witamy ponownie w programie Rozmowy Intymne. Tematem dzisiejszego programu będzie młodzież a polityka. A teraz pytanie intymne. Jakiego polityka chciałbyś widzieć jako prezydenta?
No według mnie coś w rodzaju może Elvisa Presleya czy kogoś takiego. Tak, no chciałbym, żeby był taki właśnie luzik, nie? Jakaś piosenka, jakieś bardzo głębokie myśli, ale nie tak, że tylko tak, tak.
Nie za ciężki przekaz, nie? Musi być tak jak Linda, przystojny, albo jak Brzóska. Musi mieć inteligencję Fibaka, no, lotność perepeczki.
O, Brzuska to byłoby super. To było.
No, taka specjalna osobowość trochę, taka rozumiejąca młodych ludzi, ich problemy.
Żeby chodził w glanach, nie?
Ta, skórę nosił.
Żeby dredy nosił czasami.
Kogoś pierdyknął czasami z karata.
Może nawet mieć kolczyk w nosie albo
Ta, spokojnie, albo tatuaż na przykład z wąsiki na pod nosem. Swobodnie.
na bardzo.
Znaczy, ja zgadzam się z moimi kolegami i pani redaktor, po prostu też uważam, że prezydent powinien być swojak, ale moim zdaniem nie musi mieć ani glanów, ani skóry, może mieć same kości, byleby był uczciwy.
Z prezydentem jest tak, że ci, którzy są, nie prezentują naszych stanowisk, bo nie są młodzieżowi, nie są na haju, nie mają fazy.
Tak, to jest
Ja uważam, że taki czad komando tego, nie, prezydent to będzie Dariusz Brzostkiewicz.
Brzuska, nie? No jasne. No zdecydowanie Brzuska na prezydenta i tylko Brzuska.
Ja uważam, że Brzuska miałby najlepszy peleton, znaczy elektorat.
I peleton też za sobą.
Też.
No ma dużą erekcję, ma bardzo dużą.
Ma żółtą koszulkę Ledera. Brzuska na prezydenta!
Brzuska na prezydenta!